Wyobraź sobie, że jesteś jedną z kropel w rzece. Woda unosi cię razem z milionem innych kropli. Pieni się, obraca, wywraca. Jesteś małą kropelką, małą drobinką, ale jednocześnie jesteś trochę całą, wielką, podróżującą przez góry i doliny rzeką. Któregoś spokojnego letniego i bardzo gorącego dnia woda w rzece zaczyna parować pod wpływem ciepła. Jesteś jedną z tych kropli, które zamieniają się w parę i unoszą wysoko do góry, coraz wyżej i wyżej. Jesteś przezroczysty, jesteś wszędzie. Unosisz się coraz wyżej i wyżej, aż wreszcie zamieniasz się w kłębuszek miękkiej chmury. Teraz jesteś częścią wielkiego obłoku, pierzastego, lekkiego i śnieżno-białego. Płyniesz spokojnie po niebieskim niebie i oglądasz wszystko z wysokości. Ziemię, łąki, góry, stawy i rzekę, którą kiedyś byłeś. Nagle czujesz, że robi się coraz ciężej i wilgotniej. Chmurka staje się bardziej granatowa i zaczyna opadać miękkim, delikatnym deszczem w dół. Jesteś jedną z miliona kropel deszczu. Opadasz delikatnie z góry na ziemię i w tańcu z innymi kroplami spadasz lekko na trawę. Staczasz się po listku koniczyny i wsiąkasz w mokrą ziemię. Jesteś kropelką, która napoiła małą roślinkę. Dzięki temu mogła wyrosnąć, kiedy zaświeciło na nią słońce. Rośniesz na pięknej łące i czujesz, że jesteś częścią wielkiej mozaiki kwiatów. Teraz zamieniasz się w samego siebie. Stoisz na łące wśród kwiatów i traw. Widzisz przed sobą piękne kryształowe oczko wodne. Podchodzisz do niego, widzisz swoje odbicie w wodzie, jak w lustrze. Dokładnie wyobrażasz sobie siebie, swoje włosy, buzię, ubranie. Stoisz na łące, uśmiechasz się do swojego odbicia i widzisz wokół ciebie jasne, świetliste promienie. Słyszysz w środku głos.
Jesteś dobry i piękny, taki jaki jesteś. Powtarzasz. Jestem dobry i piękny, taki jaki jestem. Słyszysz? Jesteś jedyny, niepowtarzalny, nie ma drugiego takiego na świecie. Powtarzasz. Jestem jedyny, niepowtarzalny, nie ma drugiego takiego na świecie. Słyszysz? Zasługujesz na miłość i szacunek. Powtarzasz. Zasługuję na miłość i szacunek. Czujesz, jak te słowa rosną w tobie. Uśmiechasz się do siebie w lustrze, zamykasz oczy i zamieniasz się w jeden wielki uśmiech.